Flamingi, czyli czerwonaki chilijskie, uwielbiają liczne towarzystwo. Najlepiej czują się w wielkich stadach, liczących nawet kilka tysięcy osobników. Dlatego w ogrodzie zoologicznym mają do dyspozycji lustra, w których każdy ptak odbija się wielokrotnie. Widząc swoje odbicia, flamingi są przekonane, że to zupełnie inne osobniki, a nie one same. W wyimaginowanym licznym towarzystwie ptaki czują się bardziej komfortowo i bezpiecznie.